Jakie obowiązki są najemcy, a jakie wynajmującego? Jako najemca, czyli lokator, musisz utrzymywać mieszkanie we właściwym stanie technicznym i higieniczno-sanitarnym. Po drugie, musisz dokonywać bieżących napraw i konserwacji elementów wyposażenia mieszkania. Po trzecie, musisz przestrzegać zapisów w umowie i płacić czynsz w wyznaczonym terminie. No dobra, a jakie obowiązki ma właściciel? Podstawowym obowiązkiem właściciela jest przestrzeganie zapisów w umowie, w tym zapewnienie najemcy prywatności i sprawnego działania istniejących instalacji i urządzeń związanych z budynkiem. Po drugie, właściciel ma też obowiązek wymiany pieców grzewczych, stolarki okiennej i drzwiowej, a także tynków. Napisz mi w komentarzu, czy któryś z elementów Cię zaskoczył. Ja w następnym odcinku powiem Ci o rzeczach, na które musisz uważać przy podpisaniu umowy najmu. Więc zaobserwuj nas, by nie przegapić kolejnych informacji z rynku nieruchomości.